Ciężki miotacz ognia TOS-1A Buratino. Opis, historia, dane techniczne. TOS, czyli skrót od Tiażolaja Ogniomiotnaja Systema, czyli ciężki system miotania ogniem, wieloprowadnicowa wyrzutnia rakiet używająca pocisków termobarycznych. Tu może przy tych pociskach termobarycznych się na chwilę zatrzymajmy, a w uproszczeniu jest to pocisk, który zawiera w sobie paliwo, czy też materiał wybuchowy, na przykład w formie takiego pyłu, który jest rozpylany w powietrzu. I taki rozpylony aerozol jest zapalany przez zapalnik. Daje to bardzo dużą siłę. Można powiedzieć też, że ten aerozol wnika w każdą szczelinę, no i niestety skutek użycia tego typu środków jest bardzo, bardzo groźny. TOS-1 pojawił się jako prototyp już w 1978 roku, a trafił do produkcji w 1987 roku jako TOS-1M Buratino. Buratino to taki radziecki Pinokio. Później w 2003 roku, chociaż mogło to już być wcześniej, zaprezentowano zmodernizowaną wyrzutnię oznaczoną jako TOS-1A Solncepiek. Tu to słowo Solncepiek, myślę, że dobrze wymawiam, oznacza skwar, taki upał, potężny upał, kiedy praży bardzo mocno słońce. Tu może od razu zaproszę na mój drugi kanał, kanał o motoryzacji. W niedzielę będzie materiał, był tydzień przerwy. Link w opisie oraz o bardzo fajny materiał o TOSie 1M Buratino na kanale pana Marcina Strzyżewskiego. Chociaż nie trzeba tego kanału w większości z nas polecać, wszyscy raczej znamy pana Marcina Strzyżewskiego. Oczywiście TOS-1 to system, w skład którego wchodzi samobieżna wyrzutnia, czyli BM-1 oraz pojazd, a raczej dwa pojazdy przewożące zapas rakiet. I są to pojazdy TZM-T. Wyrzutnia jest osadzona na podwoziu czołgu T-72, później czołgu T-90, ale T-90 to taki następca T-72. Tutaj ta nazwa T-90 pojawiła się tylko dlatego, żeby pokazać, że to jest lepszy czołg, a w rzeczywistości to jest dalej T-72. Długość wyrzutni to 9,5 metra, szerokość 3 metry 60 cm, masa około 46 ton. Za napęd odpowiada wysokoprężny silnik, no taki jak w nośniku, czyli taki jak w T-72 albo T-90 i może to na przykład być silnik W84MS o mocy 840 koni mechanicznych. Oczywiście trakcja gąsienicowa, żeby te możliwości były jak najlepsze w przypadku poruszania się w ciężkim terenie. Prędkość to około 60 km na godzinę po drodze utwardzonej, zasięg około 500 km też na drodze utwardzonej. Zamiast wieży mamy po prostu wieloprowadnicową wyrzutnię rakiet.
Załogę stanowią trzy osoby: dowódca, kierowca, mechanik i celowniczy. TOS w wersji M, czyli w wersji Buratino tej pierwszej, ma 30-prowadnicową wyrzutnię rakiet. Po modernizacji do wersji 1A, czyli do tej Solncepiek, ta wyrzutnia stała się 24-prowadnicowa. Dlaczego zmniejszono ilość rakiet? Żeby zwiększyć zasięg. Chociaż nawet Solncepiek ma zasięg do 6 km, niedużo oczywiście, ale tu są prowadzone prace, żeby wydłużyć go do około 10 km. Łatwo rozpoznać te obie konstrukcje, ponieważ wersje Buratino mają cztery rzędy prowadnic, nowsze mają tylko 3 rzędy. No i w Buratino ten najwyższy rząd jest troszkę wąższy. Tu mamy po 8, a u góry mamy po 6 rakiet. Dodatkowo ten pojazd ma z tyłu dwie opuszczane hydraulicznie podpory i pojazdy załadowawcze, te, które przewożą amunicję, taki system TOS-1 to jest jedna wyrzutnia i dwa takie pojazdy, są oparte obecnie na nośniku gąsienicowym, też na podwoziu czołgu, ponieważ początkowo stosowany nośnik kołowy okazał się nie na tyle wytrzymały, słabo opancerzony, no i jego mobilność w ciężkim terenie była niewystarczająca. A sam ten pojazd załadowczy TZMT przenosi 24 rakiety w dwóch opancerzonych pojemnikach. Załoga TZMT to też 3 osoby i potrafią oni w około 24 minuty załadować cały zestaw 24 rakiet do TOSa 1. No, używają jednotonowego dźwigu. Tosy mogą strzelać albo pojedynczo, albo też parami, jeśli chodzi o rakiety. A ponieważ zejście rakiety z prowadnicy zajmuje pół sekundy, to kiedy TOS-1 strzela salwą pojedynczymi rakietami, to, co łatwo policzyć, zajmuje to 12 sekund. Jeśli strzela parami, to potrzebne jest, żeby wystrzelić całą salwę 6 sekund. Same rakiety mają kaliber 220 mm, tak jak mówiłem, mają zasięg w tych nowszych wersjach 6 km. Obecnie są prace, nie wiem czy już są wprowadzone, rakiety o zasięgu 10 km. Chodzi tutaj oczywiście o to, że te 6 km to troszkę za mało i te cięższe, nowocześniejsze pepeki po prostu mogą takiego TOSa zgarnąć. A 10 km już daje większe możliwości. Oczywiście to nie jest taki ręczny miotacz płomieni, jak sobie to najczęściej wyobrażamy. To nie jest tak, że on strzela tym płomieniem przed siebie. Tutaj, tak jak już chyba usłyszeliśmy, używane są pociski termobaryczne, które, gdy dojdzie do wystrzelenia salwy, pokrywają bardzo duży teren. No i tam jest Bardzo gorąco, nawet 3000 stopni, dochodzi do gwałtownego wzrostu ciśnienia, później jego spadku, czyli wszystko, żeby zaszkodzić ludziom, ale też pojazdom i umocnieniom. Oczywiście do samoobrony załoga TOSa jest wyposażona w KM RPK-74, w AKM-74, granatniki przeciwpancerne RPG-26, no ale TOSy oczywiście są nienawidzone. Wszystkie, można powiedzieć, miotacze ognia tego typu sprzęty są nienawidzone i są dla przeciwników celem priorytetowym i TOS i jego załoga traktowana jest zawsze z pełnym pietyzmem. No i wiemy, jak to się kończy. Niestety i obsługujący miotacze ognia, i obsługujący TOSy, podobnie jak na przykład snajperzy, są traktowani bardzo specyficznie. Tak to może ujmijmy, ale to jest czymś oczywistym. TOS-1 potrzebuje około 90 sekund na rozpoczęcie ostrzału od momentu zatrzymania się i załoga cały czas może być w pojeździe, no wręcz musi. No, stanie za nim, obok niego nie jest zbyt mądre. System celowniczy może się wydawać, że jest zbyt prosty. No, opiera się na celowniku optycznym, dalmierzu laserowym, komputerze balistycznym, takim w miarę prostym, zestawie czujników w wyrzutni, żeby wiedziano, żeby raczej komputer balistyczny wiedział, jakie jest pochylenie, jakie są nastawy, ale ponieważ ten zasięg jest nieduży i strzela się obszarowo, to tutaj lepszych przyrządów nie potrzeba. Pokrycie jest duże, jest to około 40 tysięcy metrów kwadratowych, czyli tak w przybliżeniu 400 na 100 metrów, czyli salwa z 24 rakiet pokrywa taką przestrzeń 400 na 100 metrów albo 200 na 200 metrów. I naprawdę w tym obszarze jest bardzo źle. Tak jak powiedziałem, rozpylony aerozol wnika w każdą przestrzeń, później to wszystko się zapala, mamy gigantyczną temperaturę, płomienie, wzrost ciśnienia, spadek ciśnienia. Jest niestety bardzo źle. Dlatego obsługi i same tosy są tak mocno lubiane, o wiele bardziej niż wszelkiego rodzaju artyleria. No i tak jak powiedziałem, to jest cel priorytetowy, tak samo jak jego załoga. Może użycie. A tutaj po raz pierwszy tosów użyto pod koniec wojny w Afganistanie, później w czasie II wojny czeczeńskiej, gdzie zdjęcia tosów się pojawiły, no i stało się to czymś oficjalnym. Później Syria, ale też Irak w 2014 roku, a od ponad roku Już na bardzo szeroką skalę TOSy są używane u naszego wschodniego sąsiada. Oczywiście użytkownikami poza Rosją jest Algieria, Azerbejdżan, Irak, Kazachstan, Arabia Saudyjska, Syria, Tadżykistan i Ukraina, która przechwyciła kilka sztuk i używa je przeciwko dotychczasowym użytkownikom. TOS-1 jest czymś niesamowicie groźnym. Można powiedzieć, że inne wyrzutnie wieloprowadnicowe również mogą mieć podobne możliwości, jednak ten TOS-1 jest użytkowany właśnie jako taki mobilny system, samobieżny system do wystrzeliwania tych pocisków termobarycznych i ta nazwa ciężki miotacz ognia jest jak najbardziej prawdziwa. Niestety efekty są przerażające, zwłaszcza jeśli użyto by tego typu pojazdów przeciwko celom cywilnym, przeciwko zabudowaniom, a i takie przypadki najprawdopodobniej się zdarzają. I dlatego, tak jak powiedziałem, to jest priorytet, jeśli chodzi o ich zwalczanie. Efekt jest przerażający, a nikt nie lubi, kiedy jest wokół niego morze płomieni. Na dzisiaj może dziękuję. Dzisiaj taki króciutki materiał z powodu braku czasu. Może w niedzielę pojawi się coś troszkę historycznego. Jeszcze nie wiem co. Miał być Messerschmitt, miała być Pantera, miał być Tygrys. Wszystko już zaplanowane, jakoś czasu brakuje. Na dzisiaj dziękuję. Jeszcze raz zapraszam na mój drugi kanał. Dziękuję za wszelkie wsparcie. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.